Serce szuka Jego oblicza. Szukam, o Panie, Twojego oblicza. Swego oblicza nie zakrywaj przede mną, nie odpędzaj z gniewem swojego sługi. Ty jesteś moją pomocą, więc nie odrzucaj i nie opuszczaj mnie. Boże, moje zbawienie. Denke daran, dass du gesagt hast: Komm zu mir. Darum suche ich deine Nähe, Herr. Verbirg dich nicht vor mir, jag mich nicht im Zorn von dir weg. Du hast mir doch immer geholfen, lass mich nicht im Stich, verstoß mich nicht. Gott, mein Retter.
Cały pontyfikat Jana Pawła II był naznaczony poszukiwaniem dialogu pomiędzy nauką a wiarą. Dialog ten okazuje się konieczny, ponieważ w rozdarciu między tymi dwiema strefami widział papież jeden z największych i najbardziej destruktywnych dramatów człowieka. W 1999 roku na spotkaniu w Toruniu z rektorami ponad 200 wyższych uczelni w Polsce Jan Paweł II powiedział:
W rozdźwięku pomiędzy rozumem i wiarą wyraża się jeden z wielkich dramatów człowieka. Ma on wiele przyczyn. Zwłaszcza począwszy od doby oświecenia, przesadny, jednostronny racjonalizm doprowadził do radykalizacji podstaw na gruncie nauk przyrodniczych oraz gruncie filozofii. Powstały w ten sposób rozłam pomiędzy wiarą a rozumem wyrządził niepowetowane szkody nie tylko religii, ale i kulturze. W ogniu ostrych polemik zapominano często, iż wiara nie lęka się rozumu, nie szuka jego pomocy i pokłada w nim ufność. Jak łaska opiera się na naturze i pozwala jej osiągnąć pełnię, tak wiara opiera się na rozumie i go doskonali. Wiara i rozum to dwa skrzydła, na których duch ludzki unosi się ku kontemplacji prawdy. Potrzebna jest dzisiaj praca na rzecz pojednania wiary i rozumu.
Już 10 listopada 1979 roku Jan Paweł II mówił do członków Papieskiej Akademii Nauk.
Pragnę, aby teologowie, naukowcy i historycy, ożywieni duchem szczerej współpracy, pogłębiali badania nad sprawą Galileusza, lojalnie uznając błędy którejkolwiek ze stron, przyczyniając się tym samym do zniknięcia nieufności, które dla wielu umysłów bywają wciąż i jeszcze przeszkodą do owocnej zgody między nauką i wiarą, między Kościołem i światem.
Z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Umiłowani, obecnie jesteśmy dziećmi Bożymi, ale jeszcze się nie ujawniło, czym będziemy. Wiemy, że gdy się objawi, będziemy do Niego podobni, bo ujrzymy Go takim, jakim jest. Aus dem ersten Brief des Apostels Johannes. Meine lieben Freunde, wir sind schon Kinder Gottes. Was wir einmal sein werden, ist jetzt noch nicht sichtbar. Aber wir wissen, wenn Christus erscheint, werden wir ihm gleich sein, denn wir werden ihn sehen, wie er wirklich ist.
Od 1980 roku papież Jan Paweł II regularnie spotykał się w sierpniu w Castel Gandolfo z naukowcami. Była to niejako kontynuacja spotkań odbywających się wcześniej w Krakowie. Także podczas swoich pielgrzymek papież mówił wielokrotnie o relacjach między nauką a wiarą, szczególnie podczas spotkań ze środowiskami akademickimi.
W Kinszasie zwracał uwagę, że źródłem wszelkiego poszukiwania powinno być umiłowanie prawdy. Kreślił przy tym obraz współczesnego uniwersytetu, który nie może nawet pod pretekstem realizmu lub autonomii nauk zaniechać studiów rzeczywistości wyższych w etyce, metafizyce i religii. Myśl tę kontynuował, przemawiając do naukowców i studentów w Kolonii. Powołując się na przykład Alberta Wielkiego, który jako biskup, ale także uczony, głosił konieczność oddzielenia porządków poznania wiary i rozumu. Jan Paweł II twierdził, że jest wykluczone, aby nauka oparta na rozumnych podstawach i postępująca w sposób metodycznie uprawniony doszła do stwierdzeń, które byłyby w konflikcie z prawdą wiary. Poznanie prawdy ma sens samo w sobie i trzeba pamiętać o tym, że nauka nie jest jedynie służbą innym celom. Dlatego należy mieć do niej zaufanie. Z drugiej strony wiara jest dla nauki koniecznym lustrem. To ona broni przed wynikającymi z manipulacji niebezpieczeństwami, które kryją się w postępie naukowym, przede wszystkim przed dehumanizacją. Dlatego kryterium decydującym o postępie, zwłaszcza technologicznym, powinna być służba człowiekowi, całemu człowiekowi i całej jego duchowej i materialnej rzeczywistości. W tym kontekście szczególnego znaczenia nabrała wizyta Jana Pawła II w Hiroshimie. Do zgromadzonych tam 25 lutego 1981 roku przedstawicieli Uniwersytetu Narodów Zjednoczonych papież mówił o odpowiedzialności nauki i technologii. Rozwój takich nauk jak medycyna czy chemia wymaga od nas, byśmy na nowo dokonywali wyborów moralnych, na nowo ustalili priorytety. Tu znakomitą pomocą może okazać się dbająca o podmiotowość człowieka wiara.
Z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Teraz widzimy jakby w zwierciadle, niejasno, wtedy zaś zobaczymy twarzą w twarz. Teraz poznaję po części, wtedy zaś poznam tak, jak i zostałem poznany. Aus dem ersten Brief des Apostels Paulus an die Korinther. Wir sehen jetzt nur ein Bild wie in einem Spiegel und können es nicht deutlich erkennen. Dann aber stehen wir Gott selbst gegenüber. Jetzt kennen wir ihn noch nicht ganz, dann aber werden wir ihn so kennen, wie er uns jetzt schon kennt.
W encyklice Fides et Ratio papież pisał: Wiara, pozbawiona oparcia w rozumie, skupiła się bardziej na uczuciach i przeżyciach, co stwarza zagrożenie, że przestanie być propozycją uniwersalną. Złudne jest mniemanie, że wiara może silniej oddziaływać na słaby rozum. Przeciwnie, jest wówczas narażona na poważne niebezpieczeństwo. Może bowiem zostać sprowadzona do poziomu mitu lub przesądu. Analogicznie, gdy rozum nie ma do czynienia z dojrzałą wiarą, brakuje mu bodźca, który kazałby skupić uwagę na specyfice i głębi bytu. Odpowiedzią na odwagę wiary musi być odwaga rozumu.
Podczas już wspomnianego spotkania z rektorami polskich wyższych uczelni papież Jan Paweł II powiedział:
Ludziom nauki oraz ludziom kultury powierzona została szczególna odpowiedzialność za prawdę, dążenie do niej, jej obrona i życie według niej. Znamy dobrze trudności związane z ludzkim poszukiwaniem prawdy, z których dzisiaj na czoło wysuwają się sceptycyzm, agnostycyzm, relatywizm i nihilizm. Dzisiaj nierzadko usiłuje nam się wmówić, iż skończył się bezpowrotnie czas pewności poznania prawdy oraz że jesteśmy nieodwołalnie skazani na totalny brak sensu, na prowizoryczność poznania, ciągłą zmienność i względność. W tej sytuacji jawi się nagląca konieczność potwierdzenia podstawowego zaufania do ludzkiego rozumu w jego zdolności do poznania prawdy, także tej absolutnej i ostatecznej. Człowiek jest zdolny do wypracowania sobie jednolitej, organicznej koncepcji poznania. Wycinkowość wiedzy i fragmentaryzacja sensu burzy wewnętrzną jedność człowieka. Człowiek dąży do pełni poznania, gdyż jest istotą, która z natury szuka prawdy i nie może bez niej żyć. Trzeba, aby nauka współczesna, a zwłaszcza współczesna filozofia odnalazły, każda we własnym zakresie, ów wymiar sapiencjalny, polegając na poszukiwaniu ostatecznego i całościowego sensu ludzkiej egzystencji.